Witam w kolejnym, bardzo króciutkim filmiku, takim filmiku zapowiadającym, zapraszającym na, powiedzmy, telewizję perfumową. Postanowiłam zrobić taki projekt, zobaczymy, na ile faktycznie będzie to sprawnie realizowane. No, zobaczymy po prostu generalnie. Na razie planuję na listopad i grudzień. Na czym będzie polegał ten projekt a la telewizji perfumowej? Mianowicie będzie pewnego rodzaju program, to znaczy będzie można się spodziewać o określonych porach określonej realizacji, realizacji określonej serii. Oczywiście w międzyczasie też mogą być inne filmy, natomiast przykładowo będę nagrywała o jakiejś, wiadomo, w danym momencie, kiedy mogę, natomiast zaplanowanie będzie na określone pory w zależności od serii. Przykładowo, powiedzmy na listopad, o godzinie jedenastej, jeżeli się pojawi filmik, <clears throat> bo to nie jest tak, że każdego dnia o każdej z tych pór będzie filmik, ale w momencie, kiedy pojawi się filmik o godzinie jedenastej, czyli o godzinie jedenastej można się spodziewać albo serii Przymiotnik perfumowy, czyli zestawienie jedenastu przymiotników skojarzeń przymiotnikowych do danego zapachu. Już aktualnie jest trochę takich odcinków. Oraz y, inna możliwość to jedenasta, no, o jedenastej y, seria jedenastkowa, to jest zestawienie jedenastu zapachów w jakiejś tam określonej kategorii, czyli takie zestawienia perfumowe, bądź też y, wymiennie z rankingiem perfum, czasami też takie się zdarzało, jeżeli wyjdzie ranking faktycznie jedenastu zapachów. Y, na przykład wieczornie, czyli prawdopodobnie y, już w tym momencie jeszcze nie wiem, ale jak wstawię ten film, czyli pewnie, nie wiem, dzisiaj albo jutro, czyli taką zapowiedź tej telewizji, to po prostu już określę konkretne godziny. Wydaje mi się, że powiedzmy osiemnasta albo dziewiętnasta to będzie seria wieczorna, wieczorna w ramach jesiennych emocji perfumowych, czyli tam będzie się można spodziewać filmiku, na przykład jakiejś recenzji zapachu jesienno, czy jesiennego, czy jesienno-zimowego, jakiegoś motywu właśnie jesiennego, przeglądu właśnie jakiegoś motywu, jakieś nuty perfumu, jakieś przyprawy na przykład, nie wiem, żywicy, drewna, bądź też jakieś filmy, które fajnie wpasowują się w klimat jesienny, czyli na przykład moje ulubione ambry, moje ulubione, nie wiem, kadzidła, paczule, yy, coś na pewno o szyprach, ponieważ są to takie motywy, które idealnie współgrają właśnie z taką aurą jesienną, z, yy, właśnie z emocjami yy, perfumowymi, jesiennymi emocjami perfumowymi. Yy, jeżeli chodzi o inne pory, jeszcze będą pewnie jakieś yy, określone też, yy, tylko jeszcze się zastanawiam, co konkretnie. Będzie jakaś tam stała pora wstawiania filmów, jeżeli chodzi o niedrogie perełki zapachowe, wymiennie z okazjami perfumowymi, kosmetycznymi, jeżeli chodzi o jakieś takie miejsca stacjonarne oraz online. Być może, bo wydaje mi się, że recenzje są lubione na moim kanale, będzie jakaś stała pora stricte na recenzje. W ramach cyklu jesienno-wieczornego będą jesienne recenzje, ale inne będą mogły być w ramach e, czegoś innego. Może będzie też stała pora na e, perfumy dla początkujących, na mainstream, Mm, I zastanawiałam się, że nad taką serią nocną, która się będzie pojawiała, zaplanowanie będzie na pory późno wieczorne typu dwudziesta trzecia albo północ. I to będzie seria, gdzie jeszcze nazwy nie wymyśliłam, także zapraszam serdecznie.